Hej, siemano widzowie, witajcie w nowym odcinku na moim kanale i dzisiaj będziemy nagrywać z takiej fajnej gry, która się nazywa, no, zobaczcie w tytule, no bo to jest trudna nazwa. Nie wiem, czy nie zrobiłem żadnego błędu. No i ogólnie tutaj są mapy, można bridge, no i tak w ogóle. Są takie symulacje, na przykład, nie wiem, dziury takie, albo takie podstawowe mapy, no, stworzone po prostu tak. Nie, weźmy losowo moją ulubioną. Okej. No. No i na przykład damy, to jest dużo jednostek, damy na przykład te przeciwko yy, te. Tutaj możemy tak, tak i nie wiem, tak. Oj, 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 nie tutaj. No i tak. No nie wiem, dużo rzeczy tutaj możemy eksperymentować. Jest naprawdę dużo jednostek. No i na przykład teraz jest, że czerwoni wygrali. Oprócz tego można zrobić jak, nie wiem, jakaś drużyna ma wygrać. Tutaj mamy y, razem się jakby robi, że muszą y, zniszczyć wszystkich przeciwników. No. Tutaj też może na przykład y, musi ta jednostka zginąć. Add. Y, no i na przykład teraz, jak zginie. Tutaj mamy, możemy sobie przemyśleć kamerkę. Jak zginie ta jednostka. Jest teraz mieczyk. O, tutaj jest. O, zginęła i już gra się kończy. No bo ona zginęła. Też było tam, że było trzeba na przykład, oj, nie tu, w określonym czasie przetrwać. Na przykład y, tutaj zamiast tego damy sobie. Dobra, i na przykład muszą przetrwać tam, no załóżmy, muszą przetrwać dwadzieścia sekund. dwadzieścia pięć. No, dobra. No i teraz już back. No i widzisz, red team win in.
Ale to powinienem jakby na odwrót dać, bo to wiadomo, że czerwoni wygrają. wygrają. Dobra. A teraz czas pokazać wam, jakie są jednostki. Ja już w ogóle robiłem na moim kanale taki film. Yy, lubię tą grę. Wy też na pewno ją polubiliście, dobijając pięćset wyświetleń. Więc sobie pomyślałem, no dobra, czemu by nie? No i no co, fajna gra. Zapłaciłem za dwadzieścia złotych. No dobra. Yy, przejdźmy do bitwy. Już. Mamy na przykład tutaj, dajmy żołnierzy trochę. I weźmy może dwóch króli i o, jednego takiego. No i możemy patrzeć na naszą bitwę. Ja oczywiście już długo gram w tą grę, w sensie jestem doświadczony. Ja wiem, że wygra drużyna niebieska. No. No i już mamy. Patrzę w ogóle, kiedy jakaś drużyna wygra, to się tak czas zatrzymuje. To jest takie fajne. No i dzisiaj spróbuję odwzorować moje jedno takie osiągnięcie, które jest głupie. Naprawdę, mówię wam, ono jest głupie. Bo mamut musi wzlecieć w powietrze. Może nam się uda to zrobić. Patrz, mamy mamuta. No jest coś takiego jak łucznik strzelający balonami. Yy, no tak. Czekajcie, muszę to znaleźć najpierw. O, Balloon Archer. Oczywiście ta gra jest po angielsku. Czyli, yy, no, łucznik strzelający z balonów. No i dajmy ich na razie tyle, no bo też mogą zabić tego mamuta, no i wtedy nam nie wyjdzie wyzwanie. O! Powoli. No dobra, no. Ale spróbuję to trochę w mniejszej ilości, albo... Patrzcie, zrobić taką taktykę, że najpierw ci z przodu strzelą. Damy ich tyle. I unoszą, wiecie, jego tą trąbę, a z tych z tyłu damy i on i strzelą im w brzuch temu mamutowi. O, i teraz. No, chyba plan się powiódł. Bo mamut się oderwał od ziemi. Ale chyba i tak wtedy było trochę lepiej. Wow, ale to fajnie wygląda. Balony też odlatują.
No dobra. Jeszcze. Nie wiem, na przykład jest taki czołg Da Vinci Tank. Wiecie, Leonardo da Vinci. No i ogólnie jeszcze jest taki mit, że jakby tam siedzi ten Leonardo da Vinci. No sprawdźmy, no sprawdźmy, sprawdźmy. O! Tam coś jest. Yy, momencik. Yy, yy. Kurczę no. Jak mogę wam pokazać? O! O! Leonardo da Vinci, proszę. Macie, już nie żyje. No ale widzicie, on, on skonstruował taki czołg. Proszę, tutaj mamy kolejnego. Yy, tutaj mamy, będziemy mieli kolejnego. Yy, chociaż że ten chyba już nie żyje. Ale tak, tak naprawdę, naprawdę nie żyje. Spróbuję od dołu wejść, w sensie, o, od, od dołu. O, o, i macie Leonardo da Vinci. O, dostał czymś w głowę. Auć, nieprzyjemnie. Dobra, a najciekawsze i trochę śmieszne jest to, że w tej grze też są ludzie, tacy normalni ludzie. Nie wiem, można na przykład robić areny bokserskie. Ra. A oprócz tego w kolejnym odcinku pokażę wam jeszcze jedną funkcję tej gry, która może wam się spodobać. Są jeszcze dwie funkcje, no to wam pokażę jeszcze dwie. No i z podbródkowego dał ten, chociaż patrzcie, on był odwrócony tyłem, wygiął jakoś dziwnie rękę, no i dał mu y, z podbródkowego pewnie. No dobrze, ale przejdźmy do takich już naprawdę, naprawdę, naprawdę dużych bitew. Yy, no nie wiem, no chyba to będzie dużo. Okej. O, zróbmy w sensie taki, że popatrzcie, tu będzie półfinał. I wiecie, oni się tutaj biją półfinał, półfinał, a tutaj będzie finał. <laughs> No nawet to fajnie by było. Chyba że, no, no. Chyba że jedna rzecz się stanie. W sensie, że popatrzcie. Tutaj będzie, na przykład tutaj i tutaj wygradzą, wygrają, no, czerwoni. No to wtedy, no, już nie będzie finału. Dobra. Ale dajmy zło przeciwko dobro. No wiadomo, niebieska linia to będzie dobro, a zła, czerwona to zło. Okej, weźmy... Nie wiem, jakichś słabych. Na razie tutaj będą słabi, a tam jacyś tacy. Dobra.
Y, tu będzie coś takiego. A tu będzie coś takiego. Nie, no nie, może za dobre daję. O, coś takiego, no. No i co się stanie? Dobra, najpierw ten półfinał oglądam. W sensie będziemy się z tego na to. Yy, jest trochę mało ciekawy. A ten? O, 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 o. O. A, a jak to? Ja myślałam, że te wróżki przegrają. Yy, raczej te wróżki są trochę za mocne. Yy, dajmy tych, bo nie wiem, co to jest. Dobra, tutaj pewnie ten wygra ten mroczny. Ten mroczny coś. No nie, no nie. Koleś. Przecież to było bez sensu. Ten mroczny koleś jest za słaby. Dajmy takiego. Ale ten jest za dobry. A nie, bo zło wygra. Dajmy coś mocnego. Dobro. Tak, dajmy to. Nie wiem, co to jest, tak szczerze. Rzadko zaglądam do tej zakładki. O, ojej, ale to dobre. A tutaj to już wiemy, czyli czerwoni wygrają. Dobra, tutaj dajmy jakieś wsparcie temu złemu, no bo przegrywają od razu. O, tutaj dajmy jednego tego słabiaka. No dobra, najpierw ja bym chciał tą bitwę obejrzeć, no bo ona wydaje się ciekawa. Naprawdę jest ciekawa. Ale to przecież prawie się nic nie zmieniło. Co się stało? Aha. Jak to on rzuca jakimiś deskami? To tak w ogóle można? Yy, on jest za mocny. Przecież, no ale nieważne, jakaś inna mapa. Teraz weźmy sobie normalną. Dobra. Tutaj taka fajna mapa. I weźmy mamutów. Dużo, dużo, dużo mamutów. dwanaście. Yy, I... E, nie wiem, jakieś mioto... młoteczki. Mioteczki. A, zapomniałem wam jeszcze jednej opcji pokazać. Można dostosować linię. Co jest naprawdę fajne, bo też może być takie kółko na przykład.
Na przykład zrobimy tak, że ci bronią się na tej górze. O, o tak. Ci się bronią na górze. No a reszta jest ich, dobra. I weźmy teraz back na przykład. Ich sobie usuniemy. I popatrzcie, często robię coś takiego, że na przykład tutaj to jest satysfakcjonujące po prostu. To tam daję, nie wiem, jakiś, nie no, przesadziłem. Daję, może damy, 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 o. Ym, painter to jest po polsku jakby coś. Ym, ten, no, człowiek, który malarz, no. Więc ym, nawet jeśli dam ich może ponad dwieście, to oni nic nie zrobią z tym, co dam. O. I to będzie przywódca. Nie no, przywódcy to, dam, to dajmy trochę lepszego. No i tutaj dam na przykład Zeusa. Nie wiem, skąd on się wziął w tej grze, ale fajnie. Yy, a, wow, wow. No wiecie, im więcej jednostek, tym... Oj, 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 gorzej mój komputer pracuje. A, żyj, komputer. Macie szczęście, że jeszcze on żyje. dwieście jednostek. Raz zrobiłem trzysta i mi w ogóle wywaliło grę. Ojej, au, au. Dobra. Teraz będzie tyle tych ciał. Oj, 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 naprawdę. Chcę zobaczyć efekt końcowy. Ale to chwilę potrwa. Na pewno. Ym, może dajmy ich odrobineczkę mniej. No bo ta bitwa się będzie ciągnąć jakieś pięć godzin. Dajmy ich sto pięćdziesiąt. No sto czterdzieści. O, no, już trochę mniej. No, już o wiele lepiej jest. Jeszcze te sześćdziesiąt jednostek. Niby takie sześćdziesiąt jednostek, ale tyle aż działały. No, Zeusie, broń się. A, bo oni nie, nie mogą wejść, jakby no. O! Eee... Wow, brawo! Strzeliłeś! Brawo, strzeliłeś! Co on robi? Oj, trochę bardziej zacina niż wcześniej. E, to ja już się boję, gdy, co gdyby było tych dwieście tych jednostek. Oczywiście, jak już mówiłem, kiedyś zrobiłem ich trzysta. O kurczę, co się tutaj dzieje z Zeusem? <laughs> Malarzę go. Chcą znokautować pędzelkami albo pomalować.
O, mam... W ogóle popatrzcie, jaka tutaj się ich kubka robi. A. O. Ech. Au. Nie. A ci w ogóle wejdą? Nie, tutaj chyba jest najlepsza zabawa. Wszyscy się pchają. Oj. Ym, nie wiem. Możecie się tego spodziewać, że pewnie by Zeus wygrał, ale wy możecie obstawiać, czy faktycznie malarze by się dorwali do niego, czy nie. Yy, nie wiem, ja bym obstawiał na Zeusa. Piszcie w komentarzu Zeus czy malarze. No, możecie też, nie wiem, armia lub Zeus, albo niebiescy i czerwoni. No nie wiem. Jak napiszecie tylko, żeby było zrozumiałe. Dobra, jeszcze bym chciał jedną rzecz sprawdzić. O, to będzie takie hu. Jesteś otoczony, Zeusie. A, ale wszyscy idą i tak tam. A to Zeus nie jest otoczony. Nie myślałem, że wiecie, go tak otoczą Zeusa. Yy, trochę nie pykło coś. Wszyscy idą gęsiego do jednego wejścia. Do jednego wejścia. O. No nie, no co ty robisz, kolego? O! Wow. Jesteś za mocny. Patrzę na niego, on strzela. Piu, piu, piu. To jeszcze żyje. Aha. To trochę potrwa, prawda, panie Zeusie? W ogóle on sobie tutaj strzela, a my idziemy do pięknej jaskini. Mówię, no to jest piękne. Tutaj mamy, jeśli widzicie, mamy jakiegoś stworka z nosem. Jakieś... O, i małego. Ym, zgubiłem się. Ym, nie, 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 nie chciałam to. A! Zgubiłem się! Ym, to jest trochę za ciemno. O! O! I co? Zeus wygrał. Ale nie. Moment, moment, momencik. O! Chciałam tutaj pójść. Tutaj jest masa takich stworków i na tych stworkach, stworkach kończymy nasz odcinek, bo pamiętajcie, kolejny, w kolejnym zdradzę wam niespodziankę. To już nie będzie niespodzianka, ale jeśli nie chcecie, jeśli chcecie, żeby to była niespodzianka, proszę bardzo, możecie sobie teraz wyjść. Ale jeśli nie chcecie, żeby to była niespodzianka, jesteście bardzo ciekawi, ja bym, ja bym był bardzo ciekawy, no to powiem wam, że kampanię wam pokażę. No to jest trochę mało interesujące, ale be-, będziemy tworzyć mapy. To jest trochę bardziej interesujące. Pa, żegnam was w kolejnym odcinku.